Devenir prêtre n'est pas le but.
Kapłaństwo nie jest celem.
C'est le ciel qui est le but.
Niebo jest celem.
Pour mon cas, c'est un rêve.
Miałem sen.
J'ai rêvé, j'ai vu mon curé en soutane devant le presbytère.
Widziałem mojego proboszcza w sutannie, w prezbiterium.
Donc,
Byłem bardzo poruszony i usłyszałem głos, który mówił: Augustynie, czy nie chcesz być taki jak on?
j'étais dans l'émotion quand j'ai entendu une voix qui me disait, Augustin ne veut pas être comme lui.
Tak, panie. Chcę być taki jak on.
J'ai dit oui, Seigneur, je veux être comme lui.
Moi, je veux être comme mon curé parce que quand je le vois souvent dire la messe, souvent il a des mots vraiment que le public soit convaincu de la parole de Dieu.
Chcę być taki jak nasz proboszcz, ponieważ kiedy widzę, jak odprawia mszę świętą, to widzę miłość. Gdy uczestniczymy w tej mszy świętej, naprawdę słyszymy Słowo Boże.
Même le recteur, donc moi j'aimerais être comme ces prêtres pour que si je parle et je parle pendant l'homélie, que le public ne soit pas gêné.
Jeśli zostanę księdzem, to chciałbym, aby moje homilie nie przesłaniały Pana Boga.
Mon maman me dit, tu réussiras pas.
Moja mama powiedziała: ty nigdy nie zostaniesz księdzem.
Il m'a maudit devant le père même.
Odparłem: ten, który mnie wzywa, jest większy od ciebie.
J'ai dit, maman, celui qui m'appelle est supérieur à toi.
Twoje błogosławieństwo nie pochodzi od ciebie.
Ta bénédiction, ta malédiction ne portera pas.
Wszelkie błogosławieństwo jest od Boga.
Toute bénédiction vient de Dieu. Tu crois que c'est moi qui t'entretiendrai.
Jeśli teraz wyjdziemy z domu i nadjedzie ciężarówka i mnie przejedzie, co zrobisz?
Et si en rentrant à la maison maintenant, si un camion vient m'écraser derrière toi, tu survivras.
Wszystko, co się dzieje, jest w ręku Boga.
Donc laisse. Ce qui t'entretiendrait est dans les mains de Dieu.
I moja mama uspokoiła się.
Et elle s'est calmée.
Bah, ok, on va essayer qu'est-ce qu'on Ça va, pas mal. Venez là.
Witajcie, siadajcie z tyłu.
Montez derrière la vidno. No, ça va. To sú moji katechumeni.
To są moi katechumeni.
To sú chalani, ktorí majú katechezu.
Jeden z nich przygotowuje się do chrztu i do pierwszej komunii świętej.
Jeden sa pripravuje na krst a prvé sväté prijímanie a druhý je už konfirmovaný, ale zdá sa, že má povolanie kňazom, tak stále s nami chodí na katechezu, prekladá nám, pomáha nám pri Katechéze.
Drugi czuje powołanie do kapłaństwa. Ciągle chodzi z nami na katechezy i pomaga nam.
Tu na mladí, keď sú seriózni a zaangažujú sa, tak pracujú na 100%.
Tutaj młodzi, którzy są zaangażowani, pracują na 100%.
Sú fajn. Z našej farnosti máme momentálne troch malých chlapcov, ktorí sú v malom seminári v Natitingu.
Trzech chłopców z naszej parafii jest w niższym seminarium. Wszyscy trzej pochodzą z dobrych chrześcijańskich rodzin.
Všetci traja pochádzajú z dobrých kresťanských rodín, kde sa kresťanstvo naozaj žije.
Czy zostaną księżmi, czy też nie, są gotowi, aby pracować dla społeczeństwa i Kościoła.
Či sa stanú neskôr kňazmi alebo nie, sú pripravení pre spoločnosť a pre cirkev. Či sú z nich potom neskôr nejakí lekári, právnici alebo niečo iné, majú už ten dobrý náboženský základ kresťanský, sú dobrí otcovia, sú dobrí laici, sú dobrí katolíci.
Czy zostaną lekarzami, czy adwokatami, mają dobre religijne podstawy. Zostaną dobrymi katolikami, dobrymi ojcami, katechetami.
Papa, bonjour.
Dzień dobry, ojcze.
Mama Bonjour.
Dzień dobry, mamo.
Alafia, alafia. Čela. Bonjour. Ako nám detko rozprával, chlapec cítil povolanie.
Dziadek opowiadał, że chłopiec poczuł powołanie.
Tu už od malých detí sa v rodinách pestuje to, že sa spoločne modlia u tých ozajstných kresťanov.
Tutaj w chrześcijańskich rodzinach od dzieciństwa praktykowana jest wspólna modlitwa.
Spoločne sa modlia, chodia do kostola, naozaj sa snažia žiť tak príkladne.
To właśnie w takim środowisku narodziło się jego powołanie.
Takže v takomto prostredí chlapec vyrastal a vlastne z toho vzniklo jeho povolanie.
To nie znaczy zostań księdzem, a będziesz miał dobre wykształcenie, samochód, będziesz podporą całej rodziny.
Není tu niečo také, že choď za kňaza, pretože budeš mať auto, podporíš celú rodinu. V tejto rodine to nie je ten príklad. Aj keď stáva sa to práve tu v Afrike, že chlapci odchádzajú do seminárov kvôli tomu, aby mali lepšie vzdelanie, lepšie štúdium, aby teda raz možno, že mal auto, lepší dom, ale sú to výnimky.
Nawet jeśli w Afryce zdarza się jeszcze, że chłopcy idą do seminarium, aby mieć lepszy życiowy start, to są to wyjątki.
Ils vivent leur temps. De notre temps, il n'existait même pas de vélo.
Nie było rowerów, samochodów.
À peine.
Nikt się nie spodziewał, że świat tak się zmieni.
Il n'y avait pas de voiture, il n'y avait pas de... On ne peut pas ne pas souhaiter que le monde évolue.
Ksiądz jednak zawsze musi zachować ducha ubóstwa, bezinteresowności, który jest programem Jezusa Chrystusa.
Mais le prêtre doit toujours garder l'esprit de pauvreté, de désintéressement qui est le programme de Jésus-Christ.
Nous savons tous que pour être un bon prêtre, il faut être d'abord un homme équilibré.
Wszyscy wiemy, że aby być księdzem, trzeba być najpierw dobrze uformowanym człowiekiem.
La conséquence est que nous mettons d'abord l'accent sur la formation humaine.
A zatem najpierw kładziemy nacisk na formację ludzką, czyli rozwój takich cech jak wierność, szczerość, uczciwość, dotrzymywanie danego słowa i tak dalej.
La formation humaine, le développement des qualités comme la fidélité, la sincérité, l'honnêteté, la fidélité à la parole donnée, ainsi de suite.
Pierwsze pytanie. Kto jest autorem Cyda?
Un séminariste qui n'est pas capable d'accepter les situations difficiles, on est en droit de se demander s'il est appelé à être prêtre ou pas.
W przypadku kleryka, który nie jest w stanie zaakceptować trudnych sytuacji, mamy prawo stawiać sobie pytanie, czy ma on powołanie kapłańskie, czy też nie.
Et nous faisons tout possible pour ne pas leur donner un niveau de vie qui soit trop supérieur par rapport à ce qu'ils vivent dans leur village.
Staramy się, aby warunki ich życia w seminarium nie były dużo lepsze od tych, jakie mieli w swoich rodzinnych wioskach.
Je prends un exemple.
Podam przykład.
Entre-temps, les enfants ont demandé qu'on mette des robinets.
Chłopcy chcieli, aby doprowadzić bieżącą wodę.
Des robinets, et puis ils vont venir seulement ouvrir et puis ils auront l'eau.
Powiedzieliśmy nie.
On a dit non.
Oni w swoich wioskach cały czas chodzą do studni.
Ils iront au puits tout le temps parce que dans leur village, à la maison, aucun d'eux n'a de robinet.
Żaden z nich nie ma w domu kranów. Nie możemy im zapewnić tutaj wyższego poziomu życia, ponieważ nie będzie ich to formować i pomyślą, że zostać księdzem oznacza mieć lepsze warunki od innych.
Faut pas qu'ils viennent ici et qu'on leur donne un niveau de vie supérieur. Ça risque de ne pas les former et de mettre dans leur esprit qu'en devenant prêtre, ils seront au-dessus des autres. Il y a des gens qui deviennent prêtres, par exemple, et ils sont convaincus que, bon voilà, pour exercer leur mission, il faut telle chose, il faut telle chose, il faut telle chose, ils réclament plein de choses.
Zdarza się, że jak już zostaną księżmi, to mówią, że do sprawowania posługi potrzebują wielu rzeczy, a Kościół przecież nie ma na to środków. Na przykład dobrze jest mieć do posługi duszpasterskiej samochód.
Alors que l'Église n'a pas forcément les moyens. Par exemple, c'est bien d'avoir une voiture pour sa mission, mais il se peut que on devienne prêtre et qu'on n'a pas une voiture.
Ale może być tak, że kleryk zostaje księdzem i nie ma samochodu. Ale czy na motocyklu nie można pełnić naszej posługi?
Est-ce qu'avec la moto, on ne peut pas exercer sa mission?
Et je dis toujours, nous sommes trois quarts diable,
Zawsze mówię, że w 3/4 każdy z nas jest diabłem, a w 1/4 Bogiem.
un quart Dieu. Et nous avons à nous travailler de manière à faire augmenter en nous la divinité.
Musimy pracować nad tym, aby boskość wzrastała w nas tak, abyśmy w pełni stali się świętymi.
Si nous atteignons trois quarts, ah, nous sommes saints.
Vous voyez que je suis prêtre.
Jestem księdzem, mam na imię Cezano.
C'est ça, non? Donc, comme vous, j'ai été enfant, j'ai été écolier comme vous.
Kiedy byłem w waszym wieku, uczyłem się tak jak wy.
Et ce que j'ai à vous dire, mes chers amis, étudiez bien.
Chcę wam powiedzieć, moi przyjaciele, uczcie się dobrze, słuchajcie, co mówi do was nauczyciel i co mówią do was rodzice.
Écoutez ce que les maîtres vous disent. Écoutez ce que les parents vous disent.
To jest ważne dla waszej przyszłości.
Ce serait pour votre avenir. En me voyant aujourd'hui, est-ce que vous êtes content?
Czy jesteście dzisiaj zadowoleni? Tak.
Aujourd'hui, mon travail m'amène dans plusieurs pays du monde.
Dzisiaj moja praca prowadzi mnie do wielu krajów świata.
Je vais, je viens et je suis content.
Jeżdżę wszędzie i jestem zadowolony.
Je voudrais aussi que vous aussi, le Seigneur vous donne la grâce de devenir des personnes, de grandes personnes et de grands cadres pour notre Église, pour notre pays et pour le monde.
Chcę, aby Pan Bóg udzielił wam łaski, aby każdy z was stał się kimś wielkim, ważną osobą dla naszego Kościoła, dla naszego kraju i dla świata.
Et peut-être que parmi vous maintenant, qui sait, certains peuvent devenir prêtres, hein?
I być może wśród was jest ktoś, kto zostanie księdzem.
Mon papa et maman étaient adeptes du vaudou.
Mój tata i moja mama byli wyznawcami wudu.
C'est dans la recherche des enfants, parce que tous les enfants que maman faisait mouraient.
Bardzo pragnęli mieć dzieci, jednak wszystkie umierały.
C'est dans la recherche d'un enfant qui puisse survivre qu'ils ont pu rencontrer un catéchiste.
W czasie tych starań, aby posiadać potomstwo, spotkali katechistę
C'est à leur rencontre que mes parents, ayant cru à la bonne nouvelle que ce catéchiste-là leur a annoncée, c'est en ce moment-là, comme l'a dit maman, que moi, mes parents m'ayant conçu, j'ai pu survivre.
i uwierzyli w dobrą nowinę, jaką głosił im ten katechista. I wtedy, jak mówi moja mama, ja się urodziłem. Urodziłem się, ponieważ tak chciał Bóg.
Parce que c'est le Seigneur qui a voulu, parce que c'est dans la foi qu'ils ont eu cet enfant, on m'a donné le nom Maouillon.
Byłem owocem wiary. Dlatego otrzymałem imię Monion.
Le Seigneur est bon.
Bóg jest dobry. Mamo, czy jesteś zadowolona, że jestem księdzem?
Elle dit qu'elle est tellement contente que chaque fois, elle vient ici pour essuyer mon visage, pour que ce soit toujours un visage rayonnant.
Mama mówi, że jest zadowolona, że jej wiara jakby przecierała moją twarz, aby była zawsze promieniejąca.
Donc, c'est sa manière de...
Sprawia mi radość, że jesteś w centrum świata.
C'est ça. En tout cas, nous avons appris à vivre de peu, de très peu même.
Nauczyłem się żyć mając niewiele, a nawet bardzo mało.
Ce qui fait qu'aujourd'hui, dans toutes les conditions de vie, que ce soit dans l'abondance ou dans le manque, on sait vivre.
Mogę dzisiaj żyć we wszelkich warunkach, w dostatkach i w brakach. Moi rodzice mnie tego nauczyli i to jest bardzo ważne.
Nos parents, mes parents m'ont éduqué à ça.
Nawet kiedy pojadę gdzie indziej, do Europy, to zawsze pamiętam, że gdy tutaj wrócę, będę jadł sos, który przygotowała mi mama.
Et ça, c'est très important. Même quand je vais ailleurs, en Europe, je me rappelle que je dois revenir chez moi et manger la sauce que maman prépare.
Le recteur, on ne sait pas si vous allez applaudir les séminaristes. 67 000 pour les séminaristes. On invite le Père Jacques pour supporter et amener plus haut les séminaristes. Ils sont à 67 000. Mon père, oui, 67 000 pour les séminaristes. Vous complétez combien? 70 000 francs.
Je suis là avec le père Victor, qui est le directeur national des œuvres pontificales missionnaires en Slovaquie.
Przedstawiam księdza Wiktora Jakubowa, dyrektora papieskich dzieł misyjnych na Słowacji. Słowacja jest jednym z krajów, które wspierają materialnie nasze seminarium.
La Slovaquie est l'un des pays qui finance beaucoup nos séminaires.
C'est plus facile de demander de l'argent, mais il serait aussi mieux que le séminariste apprenne qu'il ne s'agit pas de tout attendre des autres.
Łatwo jest prosić o pieniądze, ale będzie lepiej, jeśli seminarzyści nauczą się, że nie chodzi o to, aby wszystkiego oczekiwać od innych.
Il faudrait que pendant sa formation, il s'adapte aux conditions réelles, parce que demain, on ne sait pas sur quelle paroisse on ira, quelle serait notre mission.
Trzeba, aby poprzez formację seminarzyści potrafili się przystosować do każdych warunków. Nie wiemy, do jakiej parafii jutro trafimy, jaka będzie nasza misja.
Nous serons confrontés à plusieurs vicissitudes.
Staniemy w obliczu wielu zmian, a więc już teraz dobrze jest być przygotowanym na stawienie czoła tej rzeczywistości.
Alors, il vaut mieux dès maintenant s'apprêter pour affronter ces réalités. Et demander de l'argent, il est facile de demander de l'argent, mais il serait mieux d'apprendre à ne pas trop demander, à s'autosuffire soi-même.
Łatwo jest prosić o pieniądze, ale lepiej jest nie za dużo prosić i radzić sobie samemu.
Od niektorých ľudí na Slovensku počúvam také ako keby pochybnosti, či je potrebné podporovať seminaristov v Benine.
Niektórzy ludzie na Słowacji wyrażają wątpliwość, czy trzeba pomagać seminarzystom w Beninie.
Ja si myslím, že to má veľký zmysel.
Według mnie jest to potrzebne, ponieważ każdy chrześcijanin powinien być świadomy swojej odpowiedzialności za cały Kościół.
A to práve z toho dôvodu, že každý kresťan si musí byť vedomý svojej zodpovednosti za celú cirkev. Drvivá väčšina seminárov tu v misijných krajinách nie je schopná samostatne fungovať.
Większość seminariów w krajach misyjnych nie jest w stanie funkcjonować samodzielnie. Myślę, że jest to sytuacja przejściowa.
Ja si myslím ale, že tento stav je dočasný.
W każdym seminarium znajduje się gospodarstwo rolne.
V každom seminári oni majú hospodárstvo.
Maintenant, on a les poulets bicyclettes.
Tu hodujemy typowo afrykańskie kury.
Les poulets qui ne sont pas de race.
Mamy ich wiele. Są wszędzie.
Il y en a beaucoup. De l'autre côté aussi, on en trouvera beaucoup qui circulent dans la cour.
Au niveau de la production et de l'élevage, au niveau de l'élevage, et les séminaristes eux-mêmes contribuent grandement à leur consommation.
Hodowla zwierząt w dużej mierze zapewnia seminarium utrzymanie. W około 70% pokrywa roczne zapotrzebowanie na żywność.
Que la production annuelle peut être évaluée à environ 60-70%. Et au niveau du jardin, par exemple, on en produit effectivement aussi avec la participation des séminaristes.
Seminarzyści uprawiają również ogród. Niektórzy z nich wcześniej przygotowują się do tej pracy w centrach rolniczych co najmniej przez miesiąc podczas wakacji.
Il y a des séminaristes qui vont en formation pour ça. Ils vont apprendre comment élever dans des centres agréés. Et ils y vont et ils le font, ils reçoivent cette formation-là tous les ans, pendant leurs vacances, pendant au moins un mois.
L'élevage permet aux séminaristes d'apprendre à être plus humains, à être plus hommes et à aider leurs frères à être plus hommes, à se prendre en charge.
Praca przy hodowli zwierząt uczy być lepszym i uczy pomagać współbraciom, aby byli lepszymi. W przyszłości jako księża będziemy mogli dzięki temu pokazać ludziom, jak lepiej pracować.
Ce que nous aurons appris ici va faire qu'on va les aider à mieux faire quand on sera sur le terrain en tant que prêtre.
Quand j'étais au séminaire, tous les soirs, pendant la récréation, après le repas du soir, j'allais à la visite au Saint-Sacrement.
Kiedy byłem w seminarium, co wieczór szedłem do kaplicy modlić się przed Najświętszym Sakramentem.
Qu'est-ce que je disais? Je dis, Seigneur, c'est toi qui me connais.
Mówiłem: Panie, Ty mnie znasz.
Mon père ne me connaît pas.
Mój ojciec mnie nie zna.
Ma maman ne me connaît pas.
Moja matka mnie nie zna.
L'évêque ne me connaît pas.
Biskup mnie nie zna. Ty mnie znasz.
C'est toi qui me connais. C'est toi qui m'as appelé ici.
Ty mnie tutaj wezwałeś. Powiedz mi, czego ode mnie oczekujesz?
Dis-moi ce que je dois être pour toi.
Quatre dents.
Masz 4 ząbki?
Quatre dents.
4 ząbki.
Même si nous ne sommes pas des géniteurs,
Nawet jeśli nie mamy dzieci, jesteśmy ojcami.
nous sommes des pères, comme on nous appelle souvent.
Kapłan nie ma własnych dzieci, ale ma wiele dzieci duchowych.
Même si on n'a pas un enfant, on a plusieurs enfants spirituels. Le désir de paternité est inscrit en tout homme.
Pragnienie ojcostwa jest w nas wpisane.
Et d'un moment à l'autre, tout homme sent le besoin d'exprimer cette paternité ou cette Là.
Każdy człowiek chce realizować swoje ojcostwo lub macierzyństwo.
Mais selon la voie choisie, on peut vivre autrement cette paternité.
W zależności od obranej drogi możemy to ojcostwo przeżywać inaczej.
Vianney, viens, viens toi.
Vianney, chodź tutaj.
C'est quoi? Qu'est-ce que tu as eu ici?
Co ci się stało na buzi? Spadłem z roweru.
Vélo. Où est-ce que tu as trouvé le vélo?
A skąd miałeś ten rower? To był rower Idy.
Ah, vélo de Ida. Le célibat, c'est une grâce.
Celibat jest łaską.
Et comme nous demandons à Dieu de nous donner d'autres grâces, pourquoi ne pas demander cette grâce de vivre le célibat?
Jeżeli prosimy Boga, aby nam udzielał różnych łask, dlaczego nie poprosić Go o łaskę życia w celibacie?
Et le Seigneur donne.
I Pan daje.
Comme aussi le Seigneur donne à ceux qui sont mariés la grâce de la fidélité dans le couple.
Tak jak Pan daje również tym, którzy żyją w małżeństwie, łaskę wierności. Ksiądz również może prosić o łaskę życia w celibacie, który jest wartością ewangeliczną.
Ainsi, le prêtre aussi peut demander cette grâce de vivre dans le célibat qui est, disons, une valeur évangélique. Vous avez 54 ans de sacerdoce.
Jest ksiądz kapłanem od 54 lat.
54 ans.
Ponad 150 lat temu otrzymaliśmy dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie.
Il y a plus de 150 ans que nous avons reçu la bonne nouvelle de Jésus-Christ. Mais la foi en ce temps-là et la foi aujourd'hui.
Czy dzisiaj wiara jest taka, jaka była na początku?
Est-ce qu'il y a foi ou il n'y a plus foi?
Czy dzisiaj jest wiara, czy jej nie ma?
Il y a tout un mélange.
To nie jest proste.
Il y a
Dzisiaj mało jest wiary.
le vaudou.
Ahangbe ma ble, mi ma ble, kwame dzidɔ me. Egbe ni dze te, ani kɛni.
Je ne peux pas désapprécier le vaudou parce que mon oncle qui est dedans, il mène sa vie de façon normale.
Nie chcę umniejszać znaczenia wudu, ponieważ mój wujek przynależący do tej religii żyje normalnie i nie czyni nikomu zła.
Il ne fait du mal à personne. Il vit selon sa conscience droite.
Żyje zgodnie ze swoim sumieniem.
Je le respecte dans ce qu'il fait et je vois que bon, c'est quelque chose.
Szanuję go, ale jako ksiądz powinienem go prowadzić ku wierze.
Maintenant, comme prêtre, il faut l'amener à croire.
Jednak on sądzi, że nie nadszedł jeszcze właściwy czas.
Et je lui ai toujours dit, mais il dit, le moment n'est pas encore arrivé, mon fils. Jumelle. Naturel, naturel. Et une personne meurt. Amutu mi do nyafolo tan lo bayawe.
Wujku, kiedy przyjmiesz chrzest?
Ŋku mɔ ba si na bo.
Kiedy będę martwy.
Eh oh.
Nie chrzcimy zmarłych, tylko żywych.
Ye ma ku we po do basina me o gbe.
Musisz się ochrzcić za życia.
Ye no do basina me. Ti tan de me tan lo eh na wale.
Ochrzcij mnie zatem, kiedy będziesz gotowy.
Ah.
Ja jestem gotowy.
Ça c'est la première fois que moi j'entends ça. Je n'ai jamais entendu ça. C'est la première fois qu'il me dit qu'il est prêt lorsqu'on sera prêt aussi.
Usłyszałem to pierwszy raz. Nigdy wcześniej tak nie mówił. Po raz pierwszy mówi mi, że jest gotowy, jeśli ja jestem gotowy.
Donc je crois que
Wierzę, że Duch Święty pracował w jego sercu.
l'Esprit Saint est en train de travailler son cœur. Mais c'est la première fois qu'il me dit, À tout moment.
Stáva sa ešte veľakrát, že aj v tých našich kruhoch, či sú to sestry, alebo tí, keď to poviem tak medzi nami, katecheti a tí, ktorí naši najbližší spolupracovníci, alebo aj kňazi, že no ešte veria na tie ich fetiše a teda zajdu konzultovať toho ich šamana a podobné veci.
Często zdarza się wśród sióstr, katechistów, współpracowników, a nawet księży, że jeszcze wierzą w fetysze i chodzą po radę do szamana.
Takže ešte v tom trošku potrebujú aj nás, bielých, keď to tak poviem, aby sme im pomohli práve na tejto ceste.
Wciąż więc potrzebują tutaj naszej obecności, abyśmy im na tej drodze pomagali.
Est-ce que vous aidez vos parents?
Czy pomagacie swoim rodzicom?
C'est vrai.
Tak.
Bien vous dites, ah non, je suis fatiguée, je vais.
Naprawdę? Czy raczej mówicie, że jesteście zmęczeni?
Aha, c'est ça? My, Európa, sme kedysi vysielali misionárov do sveta.
Niegdyś Europa posłała misjonarzy na cały świat, ale dzisiaj to my potrzebujemy misjonarzy.
A práve dnes sme tu my, tí, ktorí potrebujú misionárov. U nás je to už asi skôr taký zvyk. Chodíme do kostola, lebo musíme, je tam celá dedina, sú tam moji kamaráti, sú tam známi, sviatosti, pretože ich potrebujeme, sobáš, potrebujeme, aby ma pochovali.
U nas chodzenie do kościoła stało się zwyczajem. Idziemy, bo musimy. Mamy tam swoich przyjaciół, znajomych. Potrzebujemy ślubu, pogrzebu.
Tu je to skôr také, že oni to chcú.
Tutaj natomiast ludzie idą do kościoła, bo tego chcą.
Deti, ktoré mám na katechéze, tam prídu, ktorí už možno že majú 12-13 rokov.
Dzieci na katechezę przychodzą do mnie same.
Rodina je namiešaná. Sú tam animisti, sú tam moslimovia, sú tam nejakí sektári ešte, sú tam aj kresťania.
Dzieci pochodzą z rodzin, gdzie są wyznawcy różnych religii, animiści, członkowie sekt, muzułmanie, chrześcijanie.
Dieťa sa v tomto prostredí rozhodne samo, že chce.
W takim środowisku dzieci muszą same dokonać wyboru i one naprawdę żyją wiarą.
A potom tú vieru naozaj žije. A to je práve teraz tu na Slovensku.
Myślę, że na Słowacji tego nam właśnie brakuje.
Pár rokov som tam už nebola, neviem, aká je situácia, ale na Slovensku myslím si, že práve toto nám chýba.
Umiejętności prawdziwego życia wiarą i nie wstydzenia się jej.
Vedieť tak naozaj pravdivo žiť tú svoju vieru a nehanbiť sa za ňu.
Quand un novice rentre au noviciat au début, il est parfait.
Ktoś, kto rozpoczyna nowicjat, jest zafascynowany i robi wszystko, co mu każą.
Il fait tout comme on lui dit, il est heureux et tout. C'est un peu ça ce qui nous arrive.
Jest szczęśliwy. Dzieje się tak samo, gdy odkrywamy Jezusa Chrystusa jako odpowiedź na nasze poszukiwania.
La découverte de Jésus-Christ comme réponse à notre quête. Et c'est ça qui crée cette vivacité de nos pays.
I to ożywia nasz kraj i rodzi mocne pragnienie wiary. To jest prawdą.
C'est ça qui fait un certain engouement vers la foi.
Trzeba jednak uważać, aby to ożywienie i to pragnienie mocno wpisały się w serce człowieka i jego życie.
Vous avez raison. Mais nous devons faire attention pour que cet engouement et cette vivacité deviennent vraiment des convictions inscrites au cœur des hommes et de leur vie.
Spójrzcie na Afrykę Północną. Ona była chrześcijańska. Jak to się stało, że w mgnieniu oka to wszystko zostało zmiecione?
Regardez l'Afrique du Nord. Elle était chrétienne. Comment se fait-il qu'en un clin d'œil, tout a été balayé?
Tu peux voler aussi.
Kradłaś?
Tu peux voler.
Nie, mój ojcze.
Tu peux voler.
Ani razu?
Tu as volé une fois.
Nie, ojcze.
Alors, un peu quelque chose, non?
Ani trochę? Nie.
Alors, Lorsque vous voulez commencer à condamner quelqu'un, lorsque vous voulez commencer à dire que celui-ci est ceci ou cela, regardez d'abord dans votre cœur si vous-même vous n'êtes pas cela.
Kiedy zaczynacie kogoś potępiać, kiedy zaczynacie mówić, że tamten jest taki albo taki, spójrzcie najpierw we własne serce, zobaczcie, czy wy sami tacy nie jesteście. Chcecie powiedzieć, że on skłamał.
Vous voulez dire qu'il est menteur.
Zobaczcie najpierw, czy wy nigdy nie skłamaliście.
Regardez si vous-même vous n'avez jamais menti. Si Jésus qui n'a pas condamné, Jésus qui n'est pas pécheur, qui n'a pas de péché, n'a pas condamné, pourquoi nous nous allons condamner?
Jezus, który nie miał grzechu, nigdy nie potępiał. A dlaczego my potępiamy?
Les Béninois sont des gens sensibles.
Benińczycy są wrażliwymi ludźmi.
Et cette sensibilité-là même s'exprime dans la manière dont ils expriment joyeusement leur foi.
I ta ich wrażliwość sprawia, że radośnie wyrażają swoją wiarę. To jest wiara świętowana, wyrażana, przeżywana.
C'est une foi célébrée, c'est une foi exprimée, c'est une foi vécue.
Ici en Afrique, nous avons un grand avantage, c'est-à-dire, si quelqu'un parle de la Bible, parle de la foi, il n'est pas difficile d'avoir des personnes qui l'écoutent volontiers, qui cherchent vraiment de savoir ce que le Seigneur demande.
Tutaj w Afryce mamy korzystną sytuację. Jeśli ktoś mówi o Piśmie Świętym, mówi o wierze. Nie trudno mu znaleźć wokół siebie osoby, które chętnie słuchają, które naprawdę chcą się dowiedzieć, o co Pan prosi. To są chwile łaski, których nie powinniśmy tracić.
Et c'est un moment de grâce et nous ne devons pas y manquer. Hein? Voilà.
Je crois que la première chose qui peut permettre aux hommes de notre temps de connaître Dieu, de rencontrer Dieu, de voir le vrai visage de Dieu, c'est l'amour, c'est la charité.
Myślę, że pierwszą rzeczą, która może pomóc współczesnym ludziom poznać Boga, spotkać Boga, zobaczyć prawdziwe oblicze Boga, jest miłość.
Ce n'est pas d'abord de faire œuvre d'assistance sociale, non.
Miłość miłosierna. Nie chodzi o dzieła pomocy społecznej, ale o ukazywanie miłości Boga wszystkim ludziom.
C'est d'abord de manifester l'amour de Dieu à tout le monde en les aimant, en les acceptant comme mes frères.
Nie można mówić o niebie, tak jakby ziemia nie istniała.
Et au-delà de ça, puisqu'il ne faut pas parler du ciel comme si la terre n'existait pas, si j'ai des moyens que je peux partager avec mes frères qui sont en difficulté, c'est aussi les aider avec ces moyens-là.
Jeśli mam środki, którymi mogę podzielić się z moimi braćmi, którzy są w potrzebie, to mam im pomóc. Du Benin.
Les évêques de l'Europe disaient, mais comment donc nous n'avons plus de prêtres, que faut-il faire?
Biskupi z Europy pytają, jak to się dzieje, że nie mamy kapłanów? Co robić?
Et je leur ai dit, mais vous n'avez plus, qui est vous?
Wy nie macie? A wy to znaczy kto?
Est-ce que l'Église universelle n'a pas de prêtres?
Czy Kościół powszechny nie ma kapłanów?
Mais vous nous aidez à former les prêtres.
Pomagacie nam w formowaniu kapłanów.
Ces prêtres sont vos prêtres.
To są wasi kapłani.
Demandez-les, on va vous donner.
Poproście o nich, a my ich wam damy.
Et quand je suis à la retraite maintenant, qu'est-ce que je passe mon temps à dire ici?
Teraz można tylko powtarzać. Dziękuję.
Merci Seigneur pour tes bienfaits.
Dziękuję, Panie, za Twoje dobrodziejstwa.
Pardon pour mes péchés.
Przepraszam za moje grzechy.
Merci pour tes bienfaits.
Dziękuję, Panie, za Twoje dobrodziejstwa.
Pardon pour mes péchés.
Przepraszam za moje grzechy.